Cześć! Z tej strony Damian Wiśniewski z zespołu Climate FieldView Polska. W dzisiejszym filmie powiem Wam, jak w prosty sposób dodać siewnik pneumatyczny w aplikacji FieldView Cab. Zaczynamy. Z menu głównego aplikacji wybieramy sprzęt, a następnie dodaj nowy sprzęt. Z listy sprzętu wybieramy siewnik pneumatyczny. Klikamy następny i wybieramy markę siewnika. W naszym przypadku będzie to Kverneland U-Drill. Wybieramy zatem niestandardowy, a następnie inny i następny. Liczba redlic w naszym siewniku to czterdzieści osiem. Wybieramy czterdzieści osiem, klikamy następny i ustalamy odstęp między rzędami. W naszym przypadku będzie to odstęp niestandardowy wynoszący dwanaście i pół centymetra. Wpisujemy zatem dwanaście i pół centymetra, a następnie klikamy następny. Wybieramy oś dwupunktową jako styl zaczepu, klikamy następny i w naszym przypadku siewnik nie posiada dodatkowo rozsiewacza, więc klikamy nie. Klikamy następny, a następnie wybieramy wyświetlacz, który steruje sekcjami siewnika. W naszym przypadku będzie to John Deere czterdzieści sześć czterdzieści. Wybieramy z listy i klikamy następny. Wpisujemy pełną nazwę siewnika. Kverneland U-Drill sześć tysięcy i klikamy następny. W tym wypadku pozostaje nam tylko dobrać poszczególne parametry, jeśli chodzi o kubaturę i kształt i geometrię naszego siewnika. W tym wypadku odległość od koła będzie wynosić trzysta sześćdziesiąt pięć centymetrów. Następnie wybieramy kontroler wprowadzania nasion. W naszym przypadku będzie to John Deere Greenstar dwa tysiące. Sprawdzamy wyjście stosowanego środka A. Tutaj możemy ustawić jako wyłączone, ponieważ nie posiadamy dodatkowo rozsiewacza. W tym wypadku wystarczy wyłączyć kontroler. I konfiguracja zbiornika. Mamy jeden zbiornik na nasiona, więc wszystko się zgadza. Klikamy gotowe.
Jak widać, w podłączonym sprzęcie mam wybrany ciągnik Puma jeden oraz U-Drill sześć tysięcy jako siewnik pneumatyczny. Z menu głównego po wejściu w mapę pozostaje nam jedynie wybrać odmianę i jesteśmy gotowi do pracy. To wszystko w dzisiejszym filmiku. Do zobaczenia. Cześć!